Wylej to do foremek do mrożenia. Czegoś takiego jeszcze nie próbowałeś. Na początku przygotuj standardowy termos i kawę. Do foremek od lodu wlej kawę z termosu. Wypełnij cały pojemnik, po czym przełóż go do zamrażarki. Po tym czasie wyjmij je z zamrażalnika. Wyciągnij je również z formy, w której się znajdują. Następnie przełóż je wszystkie do blendera. Wlej do blendera mleko. Jego ilość zależy od tego, jak mocną chcesz mieć kawę. Kolejnym składnikiem jest kakao w proszku. Dodaj około 2 łyżki. Wymieszaj wszystkie składniki do połączenia i powstania aksamitnej konsystencji. Weź szklany kieliszek. Rozprowadź na jego wnętrzu sos czekoladowy. Po czym wlej mieszankę zmrożonej kawy, mleka i kakao do kieliszka. Na koniec dodaj bitą śmietanę. Jednak dostosuj jej ilość według własnego smaku. Dla ozdoby możesz też dodać płatki czekoladowe. Delektuj się pyszną kawą. Spróbuj ją zrobić sam.